Witam, do sprzedania będzie belka powerled nad akwarium 60-litrowe, czyli 60 cm długości, 16 cm szerokości, z takiego profila ją zrobiłem. Belka ma 28 W. Składa się z 4 diod czerwonych, z 4 diod niebieskich. Barwa 6,5 tysiąca kelwinów to jest 14 diod i 8,5 tysiąca kelwinów to jest diod 6. Jest zasilana zasilaczem stałoprądowym. O, złapiemy ostrość, słabo widać. Tak ta beleczka wygląda nad akwarium. Tak oświetla. Rośliny bumblują. Trawniczek rośnie. Kolory też są. Także polecam.